O kurde. O. Kurde. Ale mi się zeszło z tym trochę. Gdzie jest mój wnuczek? Co ty tu robisz? Złaź stąd!
Co?
Kurwa! O kur... Daj to!
Dziadek.
Ech, to tu pisze dla dziadka, okej. Dobra, idę odśnieżyć nam te pole. Ja odśnieżę.
Dziadku! Wypiłeś mleko na Mikołaja, co ty zrobiłeś?
Ja ci dam z łopaty śmiecia! Do domu, już!
Nie! Nie bij, dziadku, nie bij!
Nie, plecy mi na to nie pozwalają.
Ej, róbmy więcej takich.
Dobra, trzeba mojemu wnuczkowi dać te prezencik. Siema Ja tu biorę już.
<laughs> Dziadziu, proszę, nie bij pasiem. Nie bij, dziaduś, dziadziu.
Ja dla ciebie prezent przynoszę, a ty takie rzeczy robisz.
Ja się tutaj cukier będę wciągał, czekaj.
Nie. O ty.
O, już wciągnąłem. Zostaw kotka, zostaw.
Dobra, mam dla ciebie prezent.
I święty Mikołaj miał mi przynieść prezent.
Święty Mikołaj nie istnieje, dziecko. Ty głupi jesteś.
Jak to nie istnieje?
Trzymaj to prezent. Trzymaj.
Jak to nie istnieje?
A wiesz, jaki jest prezent? Ej, wiesz, jaki jest prezent? Pierdol.
Święty Mikołaj nie istnieje. Idę se powciągać.
O ty.
Zostaw mnie. Muszę wciągnąć. Koksu trochę.
Jeszcze szybę żeś wybił. Nie no, kur...
Ja. Dziadziu, co ty palisz?
Nie! Idź stąd, wnusie.
Dziadziu, już jesteś za stary. Już się coś odjeba od tej starości.
Święty Mikołaj nie istnieje. Idź ty pograbić mi.
Jak to nie istnieje?
Idź ty mi pograbić wszystko.
Jak to nie istnieje?
Nie istnieje. Idź. Idź ty odśnieżyć pokój.
Nie, jak to nie istnieje?
Dobra. Gdzie ten dzieciak? On musi otworzyć ten prezent.
Dziadziu, Mikołaj istnieje.
Co? Nie istnieje.
Uwierzysz mi. Przecież zaraz, pokażę ci.
No to pokaż, dzieciaku, wnusiu.
Pokażę ci zaraz. Patrz, patrz, przez komin przeskoczysz.
To jest
Siema, dzieci śmieci!
Co jest nie tak?
Co jest?
Widzisz, dziadziu, o.
Nie mogę się zmieścić, musicie mi chyba to trochę powiększyć, bo się nie mogę coś zmieścić.
Ty nie istniejesz, wypierdzielaj stąd!
Istnieje ten pedofil! <laughs> Istnieje!
Nie istniejesz! Nie istniejesz!
I czemu bijesz to bezbronne dziecko? Ała!